Uwaga! To jest dla tych, którzy śledzili serię M S B, a na tym kanale Mikolajkowe Przygody. Tutaj mamy taki oto rekwizyt. Jak widać, są to moje projekty, większość moich projektów, które zamieściłem tutaj na takiej podkładce na myszkę. Umieściłem tutaj efekt mojej dwuletniej pracy grania w Minecrafta na Bedrock Edition. Jak widzicie, tutaj jest widoczny nawet wizerunek mojego kanału, czyli mój wizerunek. Jeżeli chodzi o tył, wygląda on w taki sposób. Inne produkty, które Wam pokażę z moim wizerunkiem już. Innym projek-, produktem, przepraszam bardzo, jest koszulka MikoLike dwa dwa dwa, która przedstawia logo mojego pierwszego kanału założonego dwudziestego siódmego września dwudziestego pierwszego roku. Niebieski napis, czarna koszulka. Proszę bardzo. Tak to właśnie wygląda. Kolejnym produktem jest bluza ze wszystkimi zwierzakami, dobrze znanymi na tym kanale, na Mikolikę dwa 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 oraz na MikoLiks Fajny, z którym też będzie jakieś ubranie z logo. Jest to grupa zwierząt Watrox od Łatka i Rokiego. Bru, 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 bluza jest bardzo gruba, zimowa, a jakże niesamowicie wyglądająca. I ostatnią rzeczą codziennego użytku w tym materiale będzie poduszka z moim psem Łatkiem. Wygląda ona w taki sposób od tyłu, a w takowy od przodu. Jeszcze te efekty co najmniej niesamowite. Jak śpicie na tej poduszce, to śnią wam się niesamowite sny. Polecam. Mam ich wiele więcej, ale na to będzie może jakiś kolejny materiał.